Natra- naprawdę ta trąba idzie. Normalnie tak daje, że nie wiem, czy ja tu wszystko posprzątałam. Ten grill chociaż wezmę go tu wepchnę. I pada już. Kurde, jaki to jest dykan. Mnie wkurza ten grill też trochę. Nie chce się zmieścić między stół a ten, to by tutaj zablokowało. Dobra, w las. W las. Niech tu siedzi, bo poleci. Ach, i pada już. I burza. Nie wiadomo skąd. Żadnej burzy tu w rejonie Łodzi miało nie być. Jechałam do Rawy na spotkanie umówione. Droga zagrodzona, remontują asfalt, zerwali. Teraz miałam zaproszenie do Spały, deszcz. Brak szczęścia po prostu.